A ja, nick krótki jest nawiązaniem do czego?
Do twojego penisa, zamknij mordę, graj.
Ojca, co?
Okej.
Jezu, u kogo taki kurwa, taki przester jest?
Udiro.
Co? Gówno, kurwa.
Kondonie jebany.
Nie, masz klawisze z betonu, kurwa?
Do mnie możesz się zwracać trochę inaczej do swojego ojca.
A, czyli kurwo? Okej. Słuchaj, kurwo, masz klawisze z betonu, wszystko słyszę cały czas.
I nie jak do matki.
Dobra, no to już wygrajmy, żeby to zakończyć.
Puść to.
Nie puszczaj!
Nie, nie puszczaj, stary.
Puści teraz, jak powiedziałem, że nie puszczaj. No
Ja pierdolę.
Jest.
No i kurwa dogrywka trzecia. Leży.
Nice,
No i wygrana!
Dobrze, że Józek nie zamyka.
No ja pierdolę, ja Valoranta nie gram, nie ma takiej opcji.
Co ty gadasz, ty jesteś hetero?
Nie gram Valoranta.
Prędzej.
Dobre, Damian.
No dobre to było.
Damian, a ty masz pobranego Valoranta?
No.
Jakby w tych czasach tym się wyróżnia getto, więc jakby nie wolno się śmiać.
No i co, W dużym benie się robi.
Kupujesz wódę, piwo, co chcesz. I masz kartę, stary, taką.
Ale to jest, Ale to jest tak jakby, że kupuję i idę do domu, czy kupuję i tam piję?
Ej, Damian, ty jesteś debil, no nie?
Dlaczego?
Ja nie rozumiem, stary, ja pierdolę.
Chuj ci chodzi.
Wow. Ej, szkoda Majki, że oglądałem przez dwie osoby max, no nie miałbyś taki content na Twitchu, stary.
Ja pierdolę, jakie pytanie. Czy urodziłeś się przed 5 kwietnia 2006, nie?
No to oczywiście, że odpowiedź to nie.
Ale stary, czyli że jakbym się kurwa wczoraj urodził, nie? <laughs> Oj, czekaj, co ja gadam.
Co ty mówisz, stary? Ja, Damian. I zamiast chyba lepiej piwo zamiast tej kawy, no nie?
Ja mówiłem coś. Ja mówiłem coś, nie?
Ej, a czemu, ale stary, bo to było, czekaj, ale tak chcę, to było jakby Moskwa, tylko że po angielsku.
Panowali na Niemcy, to było przejebane.
W sensie, kurwa, nie.
Naprawdę?
<laughs> Jeszcze raz, bo to było w sensie, że jakby...
Damian,
Nie, Damian, wow. Ja wypiłem, stary, już trochę i nie mogę cię słuchać, no nie? Co ty mówisz?
Damian,
Bo to...
Jaki kur... Co jest, Damian?
O, to ten Zedera.
LOL! Idę A.
Idę B.
Idę short.
O, zajebiście, stary.
Damian, zagraj sam A w pierwszej.
Śmieci same się wyniosły.
Ja dojadę idę.
To Damian, wyszedłeś?
2-2 zagramy jednak. Jak ty dojeżdżasz mida.
O, zamąż za twojego starego, zamknij mordę. Pfu.
Zamąż za twojego starego? Wow.
Kurwa, trzech na zakręcie.
Katło.
Ojej, o!
Norcia.
Oj, jeszcze kon. O!
Brawo!
Ej, lecę tutaj. Nie chcę mi się już grać.
Dobra.
Wykończę was kurortami jak dziwki. Essa. Jeszcze pomidorem zdążę w jednego i drugiego. O, Solar to już wyszedł, stary. Się poddał, kurwa. Pajac, essa.
Pierdolę, ale jesteś gównem, nie?
Boli, boli. Przejebał w Monopoly, o kurwa. <laughs>
Ej.